Jest z nami Jola, organizatorka całego tego przedsięwzięcia, czyli targów ślubnych Daisy Wedding, czwarta edycja. Cześć Jolu.
Cześć.
Jak to się stało, że zaczęłaś organizować targi ślubne?
Generalnie to jest tak, że my działamy w branży ślubnej już od siedmiu lat i po prostu stwierdziliśmy, że w Wałbrzychu nie ma takiego wydarzenia, a jest to miejsce, gdzie mamy bardzo wielu fajnych usługodawców. Stąd pomysł na to, żeby robić to w Wałbrzychu, bo najbliżej pary muszą jechać do Wrocławia, żeby po prostu spotkać się z usługodawcami, więc stwierdziliśmy, że dlaczego nie Wałbrzych, skoro jest to takie fajne miejsce. Mamy przepiękną salę, więc wykorzystaliśmy ten potencjał i oto są Daisy Wedding.
Czwarta edycja, więc gratulacje za kolejne edycje, no bo to trzeba organizować. I teraz pytanie, co tutaj pary mogą zobaczyć, czego nie ma na innych targach ślubnych?
Generalnie nasze targi są targami alternatywnymi, czyli one są małe. Mamy tutaj pięćdziesięciu wystawców, nie więcej, więc to są bardzo kameralne targi. Spotkacie tutaj różnorodnych wystawców, ale z różnych dziedzin branży ślubnej, czyli nie będzie tutaj dwudziestu fotografów i pięciu barmanów, trzech D J-ów czy innych takich właśnie usług. To jest wszystko różnorodnie. Pary znajdą u nas każdego usługodawcę, żeby móc zorganizować ślub od A do Z tak naprawdę.
Okej, a co tutaj również dzieje się na scenie? Ponieważ to, co wyróżnia, ja zauważam, wasze targi, to na pewno prelekcje, czyli rozmowy właśnie tutaj również z usługodawcami, z ekspertami z branży ślubnej, więc jak to wygląda właśnie tutaj na scenie?
Tak, mamy przepiękną scenę zespołu pieśni i tańca Wałbrzych, więc po prostu z niej korzystamy, bo szkodą ogromną byłoby po prostu nie wykorzystać tego potencjału, więc stwierdziliśmy, że będziemy robić na niej pokazy sukien ślubnych, bo to przyciąga też panny młode, które chcą zobaczyć suknie ślubne na dziewczynach tak naprawdę z ulicy, bo to są okoliczne mieszkanki Wałbrzycha i okolic. My zawsze robimy takie ogłoszenie, że zachęcamy te kobiety, żeby do nas przyszły i one bardzo chętnie przychodzą i spośród nich wybieramy siedem, które będą brały udział w pokazie sukien ślubnych. Ale oprócz tego mieliśmy też pokaz barmański, który, dzięki któremu um, pary mogą zobaczyć, jak to wygląda, bo nie każdy wie, my jesteśmy w branży i wiemy, jak to wygląda, natomiast pary tego nie wiedzą, więc chcemy to bardzo chętnie pokazywać, ale oprócz tego właśnie robimy też te prelekcje, o których powiedziałeś, bo chcemy edukować pary młode na temat tego, jak rozmawiać z usługodawcą, czego może się dowiedzieć o danym stanowisku, bo mamy na przykład opalanie natryskowe, które nie zawsze może się parom kojarzyć, co to jest za usługa, a to jest fajna usługa. Więc wyciągamy zawsze te informacje od naszych usługodawców. Rozmawialiśmy dzisiaj też z dziewczyną, która ma haft na butach i na kurtkach, z dziewczyną, która maluje na żywo obrazy, więc to są zawsze takie właśnie edukacyjne prelekcje, żeby pokazać parom młodym, kogo mogą tutaj znaleźć i jakie świadczą usługi, jeśli na przykład sami wstydzą się zapytać.
Okej, to super dodatkowa wartość podczas takich targów ślubnych, ale co jeszcze oprócz tego robicie, ponieważ wiem, że to nie tylko wyłącznie organizacja targów ślubnych, również prowadzicie firmę Event Chair i czym tak na co dzień się zajmujecie w branży ślubnej?
Tak, e, od siedmiu lat prowadzimy Event Chaira, czyli to jest agencja eventowa i wypożyczalnia dekoracji, czyli organizujemy śluby od A do Z. E, pomagamy również firmom przy organizacji ich eventów, ale głównie zajmujemy się wypożyczalnią dekoracji. Można u nas znaleźć stoły, krzesła pod talerze, sztućce, obrusy, wszystko tak naprawdę, co potrzebuje para, jeśli chce sama sobie zorganizować przyjęcie, albo jeśli ma dekorację, a chce coś dołożyć dodatkowego, czego na przykład nie ma lokal albo florysta.
Okej, właśnie ja też raz byłem na takim weselu, gdzie kiedyś byłem na tej samej sali, no i stoły, krzesła były, ale na tym jednym weselu wszystko zostało przewiezione. Czy to jest taki nowy trend, że pary wyrzucają wszystko z sali i projektują to wesele od nowa?
Od nowa.
Jak to wygląda?
Tak, to jest bardzo fajne i ja się cieszę, że mamy już tak świadome pary tego, że jeśli przychodzą do dekoratora i chcą mieć wesele jak z Pinteresta, to wiedzą, że trzeba po prostu dokonać tych zmian i że krzesła w pokrowcach bardzo często mogą zepsuć po prostu ten efekt wow, bo mamy piękną dekorację, która kosztuje dużo pieniędzy, a mamy do tego krzesło w pokrowcach, które tak naprawdę zabiera ten efekt wow, więc my w naszej wypożyczalni mamy dwanaście modeli krzeseł od glamourów przez boho, przez vintage do po prostu krzeseł typowo takich klasycznych, więc pary mają z czego wybrać i naprawdę powtórzę się, że ja się niezmiernie cieszę, że one chcą i są coraz bardziej świadome tego, że samo nawet krzesło może już zrobić wiele i może odmienić salę i zrobić ten efekt wow.
Mhm. Też zgadzam się, że coraz bardziej z roku na rok te pary są coraz bardziej świadome, a te, które y, chcą nabrać jeszcze więcej świadomości, po to są również takie targi, tak?
Tak.
Kogo tutaj zapraszacie?
My generalnie zapraszamy pary młode, które w danym roku organizują swój ślub, ale również pary, które za rok planują swoje przyjęcie, bo to jest długi proces, tak? Często usługodawcy nie mają już terminów, więc to jest taki moment, żeby przyjść, zobaczyć, pogadać, zobaczyć, czy czujemy to flow z danym podwykonawcą też. No bo często fotograf, wideofilmowiec to są osoby, które są z nami w tych najintymniejszych momentach, kiedy my się ubieramy, kiedy mamy podziękowania dla rodziców i oni muszą być takimi właśnie osobami, które będą przenikać, więc mogą do nas przyjść pary młode, które organizują ślub, ale mogą do nas również przyjść firmy, które robią swoje eventy dla swoich pracowników, bo znajdą tutaj również usługodawców, ale także osoby, które robią komunie, chrzciny, baby showery, bo też to u nas coraz bardziej rośnie i ludzie chcą robić coraz fajniejsze te eventy i znajdą tutaj usługodawców na te przyjęcia.
Dobrze, to pytanie, kiedy następna edycja, jeżeli chodzi o targi ślubne?
Za rok, za rok w marcu. <laughs>
Okej, to jeszcze na koniec powiedz, gdzie y, pary młode, osoby zainteresowane mogą was znaleźć, czy właśnie Daisy Wedding, czy Event Chair.
Zarówno Daisy Wedding, jak i Event Chaira mogą znaleźć na Instagramie. E, oprócz tego Też Daisy Wedding i Event Chaira można znaleźć na stronie internetowej i Facebooku.
Okej, super. Wszystkie linki znajdziecie w opisie tego filmu. My dziękujemy Jolu za kolejne zaproszenie.
Dziękuję bardzo.
No i widzimy się przy barze za rok, dokładnie.
Za rok.
Dzięki.
Dzięki.